Szukając informacji na temat mezoterapii osoczem bogatopłytkowym, możemy trafić na określenie wampirzy lifting. Brzmi zaskakująco, ale tak naprawdę jest dobrym wyjściem dla osób, które obawiają się chirurgicznych zabiegów liftingujących, a chcą jednak poprawić i odmłodzić wygląd skóry.
Powiedzenie młodość mamy we krwi jest idealne, jeśli chcemy opisać zabiegi wykorzystujące krew pacjenta, z której odwirowujemy osocze bogatopłytkowe. Terapia osoczem pacjenta to specjalny program, który wykorzystuje procesy regeneracyjne i naprawcze naszego organizmu.
Dzięki zabiegom z wykorzystaniem osocza bogatopłytkowego pacjent może osiągnąć zmniejszenie drobnych zmarszczek, poprawę napięcia i elastyczności skóry, a także spłycenie blizn.
Podanie osocza pobudza fibroblasty do produkcji nowego kolagenu, dając efekt bezinwazyjnego liftingu. Zabiegi te mogą być stosowane także u pacjentów będących alergikami, bez ryzyka uczulenia ich na ten preparat. Zabieg ten nazywany jest również autologiczną odnową komórkową, ponieważ regeneracja komórek skóry zachodzi dzięki działaniu własnych czynników wzrostu i substancji przeciwzapalnych.
Jak się okazuje, mezoterapia osoczem oprócz poprawy wyglądu cery ma też inne zastosowania. Można ją wykonywać przy leczeniu i profilaktyce łysienia. Czynniki wzrostu zawarte w płytkach krwi podane do skóry głowy pobudzają cebulki do wzrostu nowych i mocniejszych włosów. Jak przebiega zabieg mezoterapii osoczem bogatopłytkowym? Najpierw specjalista pobiera krew w niewielkiej ilości do sterylnej probówki. Krew zostaje odwirowana, dzięki czemu uzyskiwane jest osocze, które następnie wstrzykiwane jest pacjentowi.
Zabieg wykonujemy w serii 3 lub 4-krotnie w odstępie miesiąca. Każdorazowo trwa to pół godziny, a ślady po wkłuciach znikają po kilku godzinach, dzięki czemu pacjenci szybko mogą powrócić do codziennej aktywności.
Mezoterapia z wykorzystaniem osocza bogatopłytkowego najczęściej stosowana jest na twarz, szyję, dekolt, dłonie, a także skórę głowy.